Siemanko, z tej strony Krzysian, a dzisiaj jestem z Ciastkiem.
Dzień dobry.
E, ogólnie to dzisiaj e, kolejny challenge, a dzisiejszy challenge to tylko zielone żywopłoty. Nie możemy mm, żadnego lutu brać y, spoza żywopłotów. E, Ciastek, czy wiesz, co możemy brać poza żywopłotami?
Mhm.
Bo możemy trzy rzeczy.
Co? Leczenie? Nie wiem.
Tak, leczenie. Co jeszcze? Jeszcze dwie rzeczy można wziąć poza.
Um, nie wiem, granaty?
Nie.
Zlecenia?
Można tak, leczenie, amunicję i budowanie. Najbardziej podstawowe takie rzeczy. Dobra, my lecimy do gierki, no i widzimy się już w gierce. Dobrze, więc widzowie, mm, jesteśmy. Kurde, ukradłem mu broń. Jak ukradłem gościowi broń.
Jakbyście słyszeli, jakbyście słyszeli takie Pikachu czasami w tle, to ja mam takie powiadomienia z Discorda.
Będziesz miał... Kurde, bo mam typa na sobie.
Nie, no.
Kurde, nie mam ammo.
Nie dedniesz? Nie dedniesz, prawda?
Nie wiem. Nie, mogę dednąć. Bo nie mam ammo. Dobra, dzięki.
Mówiłem. Loła miał.
Nice, nice.
Zabił, zabiłbyś go z...
No wiem, bo ja mu walnąłem kilka razy. Dobra, mam ammo do pompy, bo miałem tylko pompę.
Jak się świeci ten gość. Oła.
Okej.
Bolało.
Ty, nawet nie... Ja...
Oła. No spoceniec jakiś. <clears throat>
No to... Chyba pierwsza próba nieudana będzie.
A ja nie jestem rozgrzany, więc no.
No kurde, spoceniec, prawda. Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnej gierce, co ja tam będę wam mówił. E, dobrze, więc widzowie, jestem, zapomniałem e, o powiedzeniu, że już <laughs> wylądowaliśmy, na szczęście. E, bez deda, bez ginięcia w powietrzu, e, leżenia na... E, te, no. W każdym razie...
Żadnych, żadnych padowców, którzy teraz teraz
No i może nie będzie żadnych tryhardów, a to, to, to by było zbyt piękne.
Znaczy tryhard to, to tryhard, znaczy no, brzmi to dobrze.
To osoba, która mnie zabija.
Czy nie? Tryhard to jest osoba, która po prostu tryhard, że dużo gra.
<laughs> No.
Tego tryhard.
Jadę samochodem pod twój domek. O, skrzynkę odkryłem, nice, dla mnie.
Bo
Jedziesz? Dawaj na, pa na pakę daj to paliwo, a nie. No dzięki. Jedziemy?
ja nie mam jeszcze, nie mam pełnego lootu.
Aha.
Znaczy ja mam tylko to i to. Nie będę z szarą pompą i szarym, szarym taktykalem.
A dasz radę? Dobra, przesadziłem. A... dwudziesty level. Dawaj tu. Tutaj nie dasz na pakę. Wsiadasz? No wsiadaj.
Okej, wyjdź na, wyjdź na chwilę.
No ja nie mogę, no jaki gość. Co ty zrobiłeś?
Bo na pakę się da, ale tu się da.
Seriously? Widzowie, widzicie to.
Zatrzymaj. Ja muszę sobie, ja muszę sobie zlutować. Ja mam słaby lód. Sobie zlutuj.
Mm, ja już nie potrzebuję.
Tutaj chyba nikt nie poleciał.
Tak się kurde wjeżdża. Ja nie rozumiem, czemu ty tak. Tak się wjeżdża, jak ja wjechałem, a nie. Kurde.
W domku nic nie ma. Moje złoto.
Od razu mówię, że nie umiem jeździć. Wsiadłeś tutaj na własną odpowiedzialność. O! Bambik! Który tańczy krabik. No ale to ma mój frag miał być.
Moje. Wyświetlenia się muszą zgadzać, miał być mój.
Co, musi się zgadzać?
Wyświetlenia.
Typy, typy. Gdzieś tam. Tam.
Tak.
No ale, no, no jaki gość? No patrz, ja tu dwadzieścia... No.
Jak goś zabiera, no nie wytrzymam.
Ale ja mam wyzwanie, żeby wygrać. Wyjście czterdzieści.
Nie, ziomuś, wiesz co, ty idź zagraj, ja, ja lecę, bo wyjdzie, że jestem największym bambikiem, co nikogo zabić nie umie.
Czemu? Tak to jest gorsze.
Że go kolega musi kierować. Tak, tak będzie, na pewno tak w komentarzach będą pisać.
No bo na ostatnim, no bo na ostatnim, na ostatnim challenge'u e, nie wygraliście, więc teraz trzeba wygrać.
Trzeba do top dziesięć dotrwać.
Trzeba wygrać.
Do.
dziesięć. Mnie by top, mnie top dziesięć nie było.
No ciebie, mnie tak.
Aha.
Ja czekam na, na twoją odpowiedź, na mój film.
Może będzie za
O, samolot. Mówię, żebyś mi ukradł, wiesz, bo mi się nie chce z nimi bić. Ja będę tak patrzeć, wiesz. Ja będę tylko patrzeć, a ty, wiesz, ich zabij. O, lot nie słyszę. Kurde, dostałem. Yy, bez kewa ten. Drugi bez kewa.
Leży.
Drugi bez kewa. Dobrze, więc widzowie, okazało się, że ścieżka głosowa się źle nagrała i nagrała się ym, do tyłu, y, nie tak jak powinna. No i widzowie, przez to puszczę wam tylko screen y, top dziesięć, y, że byliśmy, a drugi screen, no i tyle, no sorry, ścieżka się coś do tyłu posunęła.